Materiał przeznaczony jest dla naszych kursantów w celu przygotowań, jak i utrwalenia odbytych praktyk podczas kursu. Nie ponosimy odpowiedzialności za samodzielną naukę z udostępnianych przez nas materiałów.
Gdy dotarliśmy już do stanowiska, przyjmujemy najwygodniejszą pozycję, jaką możemy w danej chwili. Ekspres wpinamy w punkt centralny stanowiska, wprowadzając linę do ekspresu. Traktujemy to jako punkt przelotowy, abyśmy byli cały czas asekurowani. Drugi ekspres montujemy do łącznika i do ekspresu, który jest zamontowany do stanowiska. I zawisamy w układzie. HMS-a montujemy do łącznika i wybieramy linę. Musi być lina wybrana pomiędzy węzłem a ekspresem. Wyciągamy ją od ekspresu do góry, mniej więcej na wysokość naszych stóp. Robimy wyblinkę. Pierwsza pętla, druga pętla. Druga pętla musi zajść za pierwszą pętlę. Wkładamy do HMS-a, zakręcamy, zaciągamy węzeł po to, abyśmy byli cały czas asekurowani przez naszego partnera, bo teraz rozwiązujemy ósemkę i nie będziemy przywiązani do uprzęży. Po rozwiązaniu ósemki musimy wrócić liną od HMS-a przez ekspres i przez centralny punkt stanowiska. Wyciągamy linę, wiążemy ponownie ósemkę powrotną. W wiązaniu tego węzła musimy być skoncentrowani tylko i wyłącznie na tej czynności, ponieważ tu na górze już nie jest w stanie nikt nas skontrolować i sprawdzić, czy węzeł wykonujemy poprawnie. Po zawiązaniu węzła zaciskamy go, sprawdzamy, czy lina przechodzi przez obie szlufki, czy węzeł jest czytelny, ładnie zawiązany. Jeżeli tak, wypinamy wyblinkę. HMS-a montujemy do szpejarki. Ciągniemy linę, która przebiega do naszego partnera. Sprawdzamy, czy wszystko jest poprawnie zawiązane i czy lina przebiega przez punkt centralny. Jeżeli tak, podciągamy się lekko i dajemy komendę blok.
Masz blok.
Po tym, jak wisimy już na bloku, sprawdzamy jeszcze raz, czy lina przebiega przez obie szlufki, czy węzeł jest poprawny, czy lina przebiega przez centralny punkt stanowiska, a nie przez ekspres. Jeżeli ekspresy są luźne, wypinamy je i dajemy komendę dół.